Karta na dziś, szesnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego, Dwójka mieczy. Dwójka mieczy daje Ci znać, że znalazłaś się w jakimś impasie, w jakimś klinczu pomiędzy tym, co rozsądne, a tym, do czego woła Cię Twoje serce. Dzisiaj mamy też energię dwójki w dzisiejszym dniu. I dwójka często bywa właśnie w takim rozdarciu pomiędzy jednym a drugim, pomiędzy jednym pragnieniem a drugim. I też dzisiejsza dwójka może sugerować to, że ten impas, ten klincz wiąże się z jakimiś Twoimi relacjami. I tutaj może być tak, że dotarłaś do jakiejś przysłowiowej ściany. Bez, że jesteś w takim pacie bez możliwości kompromisu, bez możliwości żadnego ruchu. Dopóki tego ruchu nie będziesz potrafiła dostrzec, dopóki z jednej strony nie otworzysz swoich oczu na prawdę, która do ciebie chce się dostać, i dopóki nie otworzysz swojego serca na te uczucia i na te pragnienia, które chcą jak najbardziej przedostać się, najbardziej się ujawnić. Dopóki nie, nie pozwolisz sobie zobaczyć prawdy i poczuć prawdy, to w tej takiej sytuacji patowej, w tym impasie pozostaniesz. I będziesz się bronić, tak jak tutaj ta postać tymi dwoma mieczami, będziesz się bronić przed wszystkim wokół, będziesz stawiać dalsze bariery, kolejne blokady ustanawiać, żeby siebie ochronić, ale to nie będzie dla ciebie dobre. Dlatego właśnie ta karta zaprasza cię do tego, żeby w pewnym sensie przestać uciekać. Ta karta też jest kartą ucieczki, tak, ucieczki przed czymś. Więc ona cię zaprasza. Dosyć uciekania, dosyć po prostu bronienia się albo udawania, że coś nie istnieje. Czas otworzyć oczy, czas otworzyć serce, otworzyć się naprawdę. Taka karta dosyć mocna na dziś. Gdybyś chciała o tym pogadać troszkę więcej, to Cię serdecznie zapraszam. Napisz do mnie wiadomość, umówimy się na rozmowę z kartami. A na dziś to wszystko. Dziękuję Ci bardzo. Pa, pa.